Dobry wieczór. Obok mnie jest trener Polonii, pan Jarosław Krysiewicz.
Dobry wieczór. Kłaniam się nisko.
No, w, w przypadku mojego wzrostu trzeba troszkę niżej. Dobrze, ale wracając do meritum. Rozmawiamy w zasadzie na świeżo po, po meczu z M K S Pruszków. Meczu, w którym mimo absencji dwóch kluczowych zawodniczek w Polonii niewiele zabrakło, bo, bo dziesięć punktów różnicy na koniec meczu to, to, to w mojej ocenie skromnej niewiele. A jak, jakie są pana odczucia na temat tego spotkania?
Ja bym nawet powiedział, że bez trzech zawodniczek, bo nie było Kuncewicz, Kuncewicz, Wrzesień i Mistygacz.
Tak, przepraszam, jak, jak najbardziej trzech.
Także że trzy dziewczyny, które są dla tej drużyny bardzo ważne, ale tak jak mówiłem, to jest sport i kontuzje są wpisane w tą działalność. Tak się nam przydarzyło. Zwłaszcza szkoda Misti, bo tak naprawdę cały tydzień ona była przygotowana, przygotowywana do krycia e, Oliwki, a, a kontuzja tak naprawdę wyszła w piątek przed treningiem i cały nasz plan runął, <laughs> misterny runął.
Okej. <laughs> Misterny runął.
Co to można powiedzieć? No ja obserwowałem drużynę Pruszkowa w ostatnich dwóch meczach. Na jednym udało mi się być na żywo i wiedzieliśmy, że drużyna Pruszkowa jest w tej chwili na tak zwanej górce. To widać, że u nich jest duża pewność siebie.
Mhm.
Grają na bardzo dobrym procencie, jak na żeńską koszykówkę, zwłaszcza za dwa. I złapały górkę, a my myślę, że my przygotowujemy jakby szczyt naszej formy tak naprawdę na, na play-offy.
Mhm.
Oczywiście chcielibyśmy zacząć te play-offy z pierwszego miejsca, ale wydaje się na dzisiaj to nie, nieaktualne i praktycznie niemożliwe. Ale wydaje mi się, że w żeńskiej koszykówce też nie jest to takie najważniejsze, czy będziemy grać z pierwszego czy z trzeciego, bo mam nadzieję, że trzecie obronimy, a jeszcze jest szansa, żeby powalczyć o drugie.
Mhm. Mhm.
Także zobaczymy. No dzisiaj, dzisiaj wiele rzeczy nam nie zafunkcjonowało. Przede wszystkim zabrakło nam e, mądrości, bo zrobiliśmy bardzo dużo głupot w ataku, zamiast grać cierpliwie, zwłaszcza że drużyna z Pruszkowa była bardzo szybko na, na dużej ilości fauli, koncepcja była zupełnie inna, mieliśmy grać bardzo dużo do środka, a tych akcji takich stricte do środka, no to ja bym policzył na palcach jednej ręki, może na palcach dwóch rąk by się tego nazbierało, a to powinno być w tym meczu praktycznie co druga akcja to powinno być granie pod kosz.
Mhm. Mhm.
Niestety mamy z tym problem.
Okej.
Wynika to z tego, że dziewczyny tak bardzo chcą, niektóre, że gdzieś tracimy te nasze, tą, tą naszą koncentrację na tym, co mamy robić. I te emocje w momencie, kiedyśmy dochodzili dwa razy Pruszków, zamiast zagrać spokojne, długie akcje, szukać fauli, postawić się na linii rzutów osobistych, to my robimy z tego straty, idzie kontra i zamiast doprowadzić do remisu, nagle się okazuje, że tu jest jakiś faul niesportowy, tu coś się dzieje i za chwilę po dwóch minutach mamy znowu minus dziesięć.
Mhm.
I to jest jakby największą bolączką tej drużyny, że Nie ma cierplo-, cierpliwości, nie ma tego, tego takiego doświadczenia, które jest potrzebne grając przeciwko Oliwci, Oliwce czy, czy Parysek, bo to są zawodniczki, które już trochę liznęły koszykówkę i one się pokazały, jak się to powinno robić.
Mhm. Mhm.
Wykorzystały wszystkie nasze słabe punkty i dlatego wygrały mecz.
Mhm. To prawda, no łącznie zdobyły bodajże o sześćdziesiąt punktów, więc to robi, robi e, różnicę. Pan e, obejmując e, Polonię w pierwszym wywiadzie, którego pan udzielił, powiedział pan, że chciałby <clears throat> pan, aby jakby takim znakiem tej drużyny pod pana wodzą były, o ile dobrze pamiętam, waleczność i dobra gra w obronie. Czy, czy myśli pan, że już ten e, sznyt powoli Polonia zyskała, czy może ma pan troszkę już inną koncepcję po, po, po już tam pewnej liczbie jednostek treningowych z drużyną?
Myśmy się już próbowali dwóch obron na piku i tak naprawdę ani jedna, ani druga nam nie zafunkcjonowała. I to jest problem.
Mhm.
I to jest też ciężka sytuacja, jak się przyjmuje drużynę. Ja już to przerabiałem w czasie sezonu i nie ma się tego czasu, żeby pewne swoje koncepcje zmienić.
Mhm.
To jest taka specyficzna sytuacja, że ja chcę te dziewczyny nauczyć grać w koszykówkę. Nie tak, jak się powinno grać, czyli tak zwany spacing, rozstawienie, praca w obronie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Gdybym poszedł w innym kierunku i przygotowywał się do każdego meczu, stricte do każdego meczu i wyłapywał najsłabsze elementy przeciwnika, myślę, że ten mecz dzisiaj by wyglądał inaczej, ale to, to jest wybór.
Okej. Mhm. Okej.
Albo odkładamy naukę koszykówki na bok i chcemy wygrać każdy mecz, albo mamy długoplanowy jakiś plan i chcemy tych dziewczyn nauczyć grać w koszykówkę.
Mhm.
I to idzie w niektórych meczach lepiej, w niektórych meczach gorzej. Dzisiaj nie wypaliło.
Okej. Czyli, czyli rozumiem, że jakby nie bardzo jest sens pytać pana, bo pod pana wodzą Polonia rozegra pięć meczów, bilans jest trzy dwa, ale rozumiem, że nie ma co pytać jakby o, o pana odczucia co do tego bilansu, bo z tego, co pan powiedział, wynika, że raczej panu zależy na nauczeniu rzemiosła, tak koszykarskiego.
Mhm. Tak, tak. No mamy tutaj dziewczyny, gro dziewczyn w wieku dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy lata. Powiedzmy, że to są dziewczyny, które się jeszcze czegoś mogą nauczyć.
Mhm.
Mieliśmy też problem, bo, bo Ilona była w tym tygodniu chora, dzisiaj nie można było z niej skorzystać, bo wczoraj jak przywróciła po chorobie, to kolokwialnie mówiąc nie mogła się spotkać na treningu z koszem i to jest następny, <laughs> następny problem.
Mhm. Jasne.
Także prezes w rozmowie ze mną przed zakontraktowaniem mówi, że on chce, żeby uczyć te dziewczyny koszykówki.
Mhm.
I my ich uczymy. Ja mam nadzieję, że, że ta edukacja pójdzie teraz o wiele szybciej, bo mam wrażenie, że brakuje nas, nam trochę też takiej fizyczności.
Mhm.
I drużyna, nie chciałbym źle, ale ona nie jest dobrze przygotowana do sezonu.
No, ma pan prawo oczywiście do, do swojej opinii.
No i, i tego brakuje. Tą, tą obronę, którą ja chcę uczyć dziewczyn, którą tak naprawdę gra się, i to już nie ma znaczenia, czy to jest męska, żeńska koszykówka, ona musi być agresywna, ona musi być na pikach, wypychać zawodniczki, dobrze reagować, dobrze się poruszać na słabej, mocnej stronie. Nam tego brakuje, a wynika to też w dużej mierze z tego, że tej fizyczności nie ma. Tego, co się wytrenuje przed sezonem, przez te półtora miesiąca, później w czasie sezonu jest ciężko to nadrobić. My mamy o tyle trochę szczęścia, że czwartego stycznia najprawdopodobniej będzie kolejka prze, przełożona i nie będziemy grali. Będziemy mieli mecz jedenastego z Politechniką Gdańską na wyjeździe, który znowu, kolokwialnie mówiąc, musimy przepchać i tam nie będzie żaden wynik dla nas ważny, czy my to wygramy jednym, pięcioma czy siedmioma, ale ten okres między świętami a do połowy stycznia to będzie ciężka praca, żeby próbować nadrobić pewne rzeczy i, i myśleć o playoffach, żeby tam e, tą fizyczność, e, to wszystko tam zafunkcjonowało w, w marcu i w kwietniu.
Mhm. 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 Okej. Na tą przerwę świąteczną też dziewczyny dostaną jakieś zalecenia?
Znaczy, dziewczyny dostaną wolne w piątek, <laughs> będziemy mieli spotkanie, dostaną wolne do dwudziestego ósmego, ale dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego, trzydziestego trenujemy i to będą ciężkie treningi.
Okej.
Później dostaną chwileczkę dłużej i, i później naprawdę będziemy mocno trenować i tak jak mówię, mecz z, z Gdańskiem traktujemy naprawdę bardzo szkoleniowo i, i on będzie ciężki dla nas, to już dzisiaj mogę powiedzieć.
Mhm.
To nie będzie łatwy mecz, bo będziemy po bardzo ciężkich już treningach, ale musimy gdzieś zaryzykować.
Mhm.
Jeżeli myślimy o dobrym występie w play-offie, to musimy tą bazę zbudować do połowy stycznia.
Mhm. Okej. To kończąc naszą rozmowę, czego panu życzyć z okazji świąt, prywatnie i zawodowo?
<laughs> Za, zawodowo, to samo co prywatnie, ja bym zawodowo chciał, żeby te wszystkie dziewczyny wyzdrowiały, żebyśmy na po świętach spotkali się i żeby, żeby, żeby był, wiadomo, Zuzia ma stracony sezon i to jest ogromny ból.
<laughs> Jeśli można zapytać oczywiście. To ja się dołączam też z chęcią. Jasne.
Ja jestem w kontakcie z Zuzią i wiem, że bardzo cierpi po operacji, jest duży ból, nawet dzisiaj przed meczem rozmawiali, ale trzymam za nią kciuki.
Mhm.
Natomiast mam nadzieję, że i Mistigacz, Kuncewicz szybko wrócą do siebie i wtedy ta rotacja będzie o wiele lepsza dla drużyny.
Mhm.
No i też może kibic tego nie widzi, ale mamy Sosnę, która jest tak naprawdę po, po, po zabiegu i u niej widać ewidentnie gra czterdzieści minut, ale to też ma na cel, żeby ją szybko odbudować fizycznie, żeby na te play-offy też była gotowa.
Mhm. Mhm. Okej.
Czyli życzymy, życzymy zawodowo, żeby wszystko wróciło do normy, jeżeli chodzi o zdrowie, a w życiu osobistym bez zdrowia nie ma nic. Także sobie też życzę zdrowia.
Dobrze, to jak najbardziej dołączam się do tych życzeń. Pozdrawiamy też bardzo mocno Zuzię, Zuzię Wrzesień, niech się trzyma. Bardzo dziękuję za, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I jeszcze chcielibyśmy również razem, myślę, z panem trenerem podziękować miastu stołecznemu Warszawa za współfinansowanie występów koszykarek Polonii Warszawa w, pierwszy, w, w rozgrywkach pierwszej Ligi Kobiet.
Oczywiście.
Bardzo dziękujemy.
A jeszcze na koniec chciałem dorzucić i wszystkim kibicom pożyczyć spokojnych świąt i dobrego <laughs> nowego roku i żeby taka frekwencja jak jest była zawsze. Żeby zawsze nas tak wspierali, za to dziękujemy bardzo.
Bardzo pięknie dziękuję i, i postaramy się nie zawieść oczekiwań. <laughs>